Cześć, z tej strony Adam. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić podgrzewacz filtra paliwa w B M W X trzy E osiemdziesiąt trzy. Pewnie w innych jest podobnie. Taki jest podgrzewacz. Tutaj wchodzi taki, wiecie, rygiel dla nas, nie? Także to jest standardowy filtr paliwa. No i ten podgrzewacz, bo dla kolegi zgłasza problem, że po prostu ten podgrzewacz nie działa. Także kupił używkę i będziemy to właśnie teraz wymienić. Także lecimy. Ok, żeby wymienić filtr paliwa, widzicie, mamy tu osłonę, więc to osłonę trzeba o plastikowe śrubki odkręcamy. O, tu dochodzi, tu już ona wyjdzie. No dobra, tutaj chyba siódemka to jest, czy tam szóstka. To raz, dwa tutaj jakiegoś czegoś brakuje i chyba te dwa plastiki około dziesiątki, czyli jakaś dwie dziesiątki plastikowe, a tutaj chyba szóstki lub nawet pięć i pół. Jakieś takie nawkręty i osłona powinna nam zejść ta i będzie dojść do filtra. O, machle siedzi. Filtra paliwa. Tam są chyba śrubki ósemki, dwie, które trzymają całą budowę. Tą wtyczkę się wyjmie, no i u kolegi ten podgrzewacz zgłasza problem. Dobra, to odkręcamy osłonę i będziemy demontować tą wtyczkę. O, że już widzę, jak ją wyjąć. Eh, wyjąć. Już ją wyjęliśmy. Wystarczy tutaj nacisnąć. <laughs> Wyskakuje z tego ząbka i wtyczka jest zdjęta. No dobra, odkręcamy osłonę. Dobra, odkręcenie tych dwóch plastikowych to była dziesiątka. Tutaj te dwie malutkie. Tutaj chyba i tutaj to były jednak na ósemeczkę. O takie o. Ósemka to dziesiątki. Mamy zarąbiste dojście. Tutaj też chyba ósemeczka siedzi. A tutaj już ktoś wymieniał, to dał na opaskę. Peter, będą opaski do odzysku, ty. Z jednej strony tylko nie będzie, gdzie jest do wymiany ten, to tutaj będziemy musieli dać nową. Poradzim, poradzim, poradzim. Trochę ropy pocieknie, więc już banerkę trzeba mieć, panie, panowie. No dobra, zanim nawet odkręcimy, to ja myślę, trzeba śrubkę to odkręcić i spuszczamy paliwo tak samo to do góry. Tą zawleczkę, którą tu widzicie, trzeba dać do góry śrubokrętem i wtedy wyciągamy podgrzewacz nasz. No oczywiście tu trochę paliwa nam poleci z filtra, tutaj też pewnie coś trochę się cofnie, no nie, później coś się będzie musiało sobie tam odpowietrzyć. Może diesel nie zgaśnie. Peter, trochę oleju skądś ci leci, ale to później zobaczysz. No, ale to tak głupio jakby, z czego to leci? Olej albo ropa jakaś, nie wiem, kurwa, jakiś taki coś. Później zobaczymy i tu jest przewód mokry, kurwa, jakby Paliwo albo chuj wie, albo może ropa z doładowania gdzieś, nie, nie wiem, nie wiem skądś to leci. Nie wiem, niedużo, niedużo, ale trochę, trochę jest, trochę jest. Dobra, odkręcamy to, spuszczamy paliwo, tutaj nie wiem, pięć i pół, szóstka, zaraz zobaczymy. A to, to, jak mówiłem, do zdjęcia lecimy. Po odkręceniu opaski, tam bierzecie jakieś kombinerki. Nie, nie, to ja nagrywam. <laughs> Bierzecie trochę tak kombinereczki, delikatnie, szuru buru, żeby zruszyć. I jak widać się zruszyło, to zaraz i ropa pocieknie. Także już idzie z banerką. Zobaczymy, czy coś ścieknie, czy nie. I zaraz ten pierścień do góry też się zaraz zrobi. Na spokojnie i będziemy lecieć. Dawaj banerę. Wiecie co, tyle co kot napłakał z tego poleciało. Także teraz co? To do góry. Wyciągamy to. I mamy to, ale w zasadzie już możemy to odkręcić, to będzie łatwiej dla nas kombinować. Choć w sumie lepiej teraz to będzie zaraz czymś podważyć. Dobra. Stąd kapię sobie. Taki o-ring, nie zgubcie, siedzi na tym gównie, bo akurat kolega kupił, to tego o-ringu nie ma, ale jest w jego samochodzie, że tak powiem, to sobie przełożymy na tamten podgrzewacz. Ta rurka wisi. Zaraz tu opaskę będzie trzeba o to opierdzielić. Ale pierw niech się wykapie, z filtra zleci robka. <clears throat> Pierwszy raz to robię w sumie. No bo nie mam bębki. Dobra, nic tu ciekawego, łatwo zeszło. O te ustrojstwo, co wam mówiłem, gdzieś tutaj leży. O, tu też łatwo wychodzi, bo ono, wiecie, wchodzi po prostu w te takie odwarówki, nie? Się klinuje o na tym owcięciu i, i nie wypada. Uszczelnia się wszystko za sprawą tego o-ringa, który tutaj widzicie, a który wchodzi o tu w środeczek. Także filtr paliwa, co siedział machle. Tutaj jego numer, jak odkręcimy, to będzie pod gumą widoczny. Zobaczymy, czy taki sam kupiliśmy. Ale produkcja był wymieniany osiemnasty, zero trzeci, dwudziesty drugi, czyli w dwudziestym drugim roku chyba wymieniali. To pewnie tak jest, nie, Peter? Pewnie mechanik ci wymieniał. Dobra, dzisiaj mechanik Adam, pseudo, dobra. Idziemy, rozkręcamy to, obejmę, zaraz rozpieprzamy, wyjmujemy go, wstawiamy nowe, zobaczymy, czy już błędu nie będzie miał podgrzewacza. No oczywiście przy okazji filtr paliwa, jak widzicie, nowy się wstawia. Zdemontowaliśmy. Żeby te gówno rozwalić, to użyłem takiego śrubokręta. Zaczynacie wiercić o tutaj, o na boki, na boki i tak o, aż tą starą Próchwę, o, w takim stanie wyjmiecie. Później to jest dosyć mocno zapieczone, bo jest długi, widzicie. No to musicie pomiędzy to a ten plastik też wsadzić cienki śrubokręcik, tylko żebyście dziury tutaj gdzieś zaraz sobie nie wybili. I trochę na boki, żeby po prostu guma zaczęła pracować na boki, się rozszerzy. I wtedy jedno, trzymasz go tak, okręcisz prawo, lewo. Szybko wyszło, walka była dość niezbyt mocna. Także teraz ten o-ring przerzucimy, który widzicie, na nowy, znaczy nowy używany podgrzewacz. Mamy, miejmy nadzieję, dobry filtr paliwa. Yy, czekaj sobie, mamy, on też jest? To twój nowy, ten, tylko żeby nie pomylić, wiesz co, może tam markera, kurde, zaznaczyć. Czy jest jakaś różnica? Czekaj. Ten twój to jest o numerach takich. Nagramy to. Końcówka zero siedem, coś jest na górze. A ten, jak tak samo ustawimy, pewnie też będzie końcówka, a ja <laughs> ten sam numer zero siedem, więc tak się nie poznamy, żeby nie pomylić. Wiesz co, może dawaj markera, zaznaczymy który, bo numery widzę katalogowe są te same. W sumie zaraz pokażemy. O, coś siedem osiemset jeden dwieście dziewięć. Jak widzicie, tutaj trzynaście trzydzieści dwa, B M W, P T C sto cztery, cztery osiem siedem, cztery pięć jeden, P C B dziesięć dziewięć pięć dwa. Dobra, zaraz podpiszę, żeby nie pomylić. Nowy to damy gdzieś literkę N, żeby się to nie zmyło. Trochę oczyścimy go, przerzucimy tego ringa za pomocą płaskiego, cienkiego śrubokręcika i nowy filterek i będziemy to skręcać i może to pomoże. Dobra. Tutaj na wkręty, bo śruby były porywane, poprzedni mechanik, więc tak już to było na tych śrubkach takich do blach. Wiertełkiem tu trójką ktoś chyba nawiercił, w porządku. Tu wszystko pasuje, filtr jest trochę inny, bo to jest chyba Mana, tak? A tamten był Machle, choć to w sumie to samo. Ale trochę luźniej wchodziło to w tym, miejmy nadzieję, że nie będzie ciekło. To zabezpieczenie lekko ręką wchodzi, jak dobrze dobrane jest to wchodzi, tam jest symerink, jest taka jeszcze w nowych filtrach jest taka podkładka, gdzieś w tym miejscu idzie, no nie? Ale to jest w komplecie. No i ten najważniejszy w środku simmering, co przełożyliśmy właśnie z tego starego. Jak już widzicie, na tym starym podgrzewaczu nie ma, bo nowy to ma oznaczenie N. Zrobiliście, jak, zrobiliśmy, jak widzicie. Wtyczka weszła, tutaj jest wpięte. Jak się wyjmuje, to widzicie, tylko taka się robi, także siedzi. Tutaj taka już nowa opaseczka. Tu poszła stara. Oczywiście przewód się dynda, to zaraz ten przewód zasilający nasz podgrzewacz tutaj, o, jest takie miejsce, zobaczcie, no to tylko się jednak ciachnie, żeby on nie latał, żeby się nie obcierał, nie?
No i zaraz próba będzie, czy to działa. Pierw y, trzeba z trzy cztery razy według mnie włączyć zapłon, cztery razy, żeby nabił się filtr ropo, żeby tam jak najmniej, żeby od razu poszła ropa. Oczywiście tam się system odpowietrzy, może silnikiem zacząć, może zdechnąć. Jak to przy wymianie takiego filtru, on ma dużo pojemność, ale powinno być ok. A tutaj coś jakby tam z góry cieknie u Piotra, ale to już temat na inny dzień. Dobra, także zaraz będziemy palić i zobaczymy, czy to działa. Wymieniliśmy filtr, jak widzieliście, podgrzewacz, a nam padł akumulator. W B M C tutaj jest plus, tu jest jakoś minus, trzynaście i dziewięć, było jedenaście i pół. Było jedenaście i pół wolta, po, przed, no jak podłączałem prostownik. Tutaj widzimy prąd, ustawiłem dziesięć amperów, to dziesięć i cztery, czyli nie schodzi. Cały czas dziesięć amperów tłucze akumulator. trzynaście i dziewięć, no poczekamy jeszcze z pięć minut. No i będzie kolega kręcił, to nie, be-, nie będę tego odłączył nic tam chyba, bo bez tego to nie pójdzie, no. On też chyba i alternator, i nawet, tak, to jeszcze ładowanie też sprawdza. Oj, mam go może, kupiłem go w dwa tysiące dwunastym roku, ten prostownik Black Decker, i sobie go naprawdę chwalę. Ma wentylator, trochę hałasuje. Poczekajmy trochę, no jednak diesel trochę potrzebuje tej mocy, no ale jak już mówię, że z pięć lat akumulator ma, no to jak na dzisiejsze akumulatory te pięć lat, no to niestety lub stety wystarcza. Dobra, trochę podładujemy, czternaście i trzy jak amperaż, czternaście i cztery. Nic nie spada, kurde. O, on testuje, widzisz? Sprawdza napięcie, trzynaście i sześć już jest, bez ładowania. Okej. No już pokazuję wam wszystko z naprawy podgrzewacza ropy i wymiany filtra ropy, czyli paliwa w B M C. Czekaj, to jest dwulitrowy silnik. No tak, to jest X trójeczka E osiem trzy. Pewnie w innych B M kach będzie plug and play tak samo. No dobra, próbuj Peter, no zobaczymy, no. Próbuj. Tylko na luzie, żeby mnie tutaj nie skasowała B M A, bo tu nie mam gdzie się kryć. Wiecie, diesel ma duży moment, kurwa, śmiechem, żartem. Próbuj. No. dwanaście i pół, dwanaście i cztery. O kurwa. Do siedmiu spadło. Pamięć się kończy jeszcze w komórce. Kurde, zaraz trzeba na drugą stronę. Odpaliła. Jakiś kod błędu akumulatora F zero dwa i F zero trzy pokazywało. Odpaliło. Zaraz pójdziemy na dół. E, sprawdzimy, czy nie cieknie e, z naszego podgrzewacza, z naszego filtra, ponieważ filtr e, Mana, a ten Machle e, delikatnie w środku się różnił. Także trzeba zwrócić uwagę, bo widać, jakie są lekkie różnice konstrukcyjne, no ale generalnie pasowało, jakoś tam się chyba uszczelniło. E, zaraz samochód trochę pochodzi, wezmę miernik, sprawdzimy, jakie jest ładowanie akumulatora, czy alternator dobrze pracuje, no nie? Dobra, B M K pracuje.
Przecieków nie widzę tutaj i najważniejsze, że tutaj nie ma. Przodu, przodu nie widać, ale też nic nie leci. Nie musi, niepotrzebnie tą pokrywę. Ale nie, no tam to nie ma szans, żeby leciało. A, sucho jest. Dobra, według mnie jest ok.